Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj jest dla mnie dzień szczególny. Chciałam się z Wami podzielić chwilą wspomnień, ale też emocji. To właśnie pięć lat temu zaprzysiężono mnie oficjalnie na burmistrza Białogardu. Pamiętam dokładnie ten czas, oddziało się to w Centrum Kultury i Spotkań Europejskich. Pamiętam ten kurz powyborczy. Ten czas już minął. Te pięć lat bardzo szybko zleciało. Wybraliście mnie, zaufaliście mi jako mieszkańcy i serdecznie Wam za to dziękuję. Mam nadzieję, że nie zawiodłam Waszych oczekiwań i Waszego zaufania. Przez te pięć lat starałam się realizować wspólnie z moim zespołem inwestycje. Praca samorządowca w takim mieście to przede wszystkim dbanie o potrzeby wszystkich mieszkańców, od najmłodszych, od żłobkowiczów po seniorów. I tak starałam się realizować zadania, żeby zabezpieczyć wszystkie potrzeby naszych mieszkańców. Pięć lat, kawał czasu, ktoś by powiedział, ale co to znaczy w całości życia. To był też trudny czas dla samorządów, niepewność finansów, wojna na Ukrainie, pandemia, coś, czego wcześniej nie było w ciągu ostatnich leci. Ale oczywiście udało się realizować wszelkie potrzeby dzięki zaangażowaniu mojego zespołu. I tutaj właśnie chciałam podziękować wszystkim prezesom spółek, dyrektorom szkół, przedszkoli, żłobków za tą, współ-, za tą współpracę niepozbawioną różnych emocji. Moi drodzy, oczywiście chciałabym, aby nasz Białogard nadal się pięknie rozwijał. Mamy mnóstwo inwestycji zrealizowanych, mimo trudnych czasów, chociażby budowa nowego żłobka. W ostatnim czasie oddaliśmy nowy budynek komunalny i mnóstwo wybudowanych ścieżek. Ale przed nami jeszcze mnóstwo inwestycji do realizacji, chociażby ulica Piłsudskiego, rondo u zbiegu ulicy Piłsudskiego, Batalionów Chłopskich, ulica Zapolskiej, Hoffmanowej. Można by wymieniać wiele. Na to jeszcze przyjdzie wszystko czas. Ja serdecznie Wam dziękuję, dzieląc się z Wami dzisiaj radosną chwilą dla mnie, takim małym podsumowaniem. Jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję za zaufanie.